Witam na moim kanale, witam Was raki. To jest czytanie na czerwiec. Czytanie jest spóźnione, ale zobaczmy, jakie są wiadomości dla Was na ten okres czerwca i w ogóle jaka jest sytuacja i co powinniście wiedzieć. <clears throat> Dziękuję w ogóle za Waszą cierpliwość. Tak to niestety wygląda, że te czytania są po prostu spóźnione, ale inaczej się na razie nie da. Ok, zobaczmy, jakie są... Właśnie, coś nam już tutaj wypadło. Jaka jest sytuacja? Siódemka pucharów. Co jest wyzwaniem tej sytuacji? Co jest wyzwaniem dla raków tej sytuacji? Dziesiątka kijów odwrócona. Co jest przyczyną? Król kijów odwrócony. Co było w przeszłości? Trójka pucharów i czwórka mieczy odwrócona. Do czego wy dążycie? Czego byście chcieli, raki? Rycerz mieczy odwrócony. Najbliższa przyszłość. Najbliższa przyszłość. Szóstka pucharów. Wy w tej sytuacji. Jak wyglądacie wy w tej sytuacji? Śmierć. Co się dzieje dookoła? Okej. Rydwan odwrócony. Czego nie widzicie? Czego tutaj nie widać w tej sytuacji? Siła. I potencjalny wynik. Potencjalny wynik. Cesarzowa, super. Okej, zobaczmy. Pod spodem mamy odwróconego cesarza. Okej, dobra, raki. Zobaczmy, co się dzieje. <clears throat> Myślę, że jest tutaj jakiś konflikt, ale jakby myślę, że otwierają się przed Tobą duże możliwości i szanse i jakby jesteś gotowy na zmianę, ale jest ten clash, no mamy cesarzową i cesarza, prawda? Czy jest to para? Jest to jakaś taka para w tarocie. Cesarz jest odwrócony, więc ja myślę, że Może być to osoba, która zbytnio chce trzymać kontrolę i władzę nad wszystkim tutaj. Fajnie, że kończy się tą cesarzową, więc ja myślę, że tutaj jakiś spokój i dobrobyt i jakby coś dobrego tutaj z tego wyjdzie. Jakby dla Ciebie, raku, ale mamy też pod spodem jakby przyczyną całej tej sytuacji, no, króla kijów odwróconego. Zwykle jest to znak lwa, ale to może reprezentować właśnie osobę, która no, <laughs> król kijów i w tym negatywnym znaczeniu, bo jest w karcie odwróconej i odwrócone karty dworskie również pokazują ludzi, którzy przestali już, prawda, być w naszym życiu, albo właśnie odeszli jakoś, albo właśnie ta znajomość się skończyła, jest jakieś rozstanie, bądź jest to osoba, która ujawnia swoje jakby negatywne strony. No i król kijów odwrócony cechuje się właśnie jakąś taką osobą, która no, jest wybuchowa, nie kontroluje tutaj jakby swoich emocji, nademocjonalna, czasem po prostu nawet wredna, ponieważ osoba, która ma bardzo duże ego, właśnie król kijów ma po prostu ogromne ego i jest to prawdziwy taki, <laughs> no, w pełnym tego słowa znaczeniu po prostu celebryta, taki royal, już najwyższego szczebla. No i mało kto sprzeciwia mu się, mało kto mówi mu w oczy, jakby co tak naprawdę myśli, wszyscy jakby na paluszkach. I taka osoba może bardzo źle przyjmować tego typu czy sprzeciwy, czy on chce wszystko kontrolować, o wszystkim decydować i o wszystkim rządzić, ale na takim poziomie bardzo aktywnym, no bo kije to jest głównie emocje, takie namiętności, działanie, więc on po prostu działa i on nie da, on jest też, może postrzegać w tym negatywnym znaczeniu jakąś rywalizację. Jeżeli tutaj są partnerzy, no to ja myślę, że twój partner po prostu jakoś rywalizuje z tobą, kto, nie wiem, kto jest lepszy w pracy, kto będzie więcej zarabiał, kto lepiej sobie z czymś poradzi, czy nawet to jest taka osoba, która nie umie przegrywać nawet w sporcie, nawet w zwykłej zabawie, <laughs> nawet będąc dorosłą osobą, powiedzmy jak przegra, kurczę, nie wiem, w karty zwyczajnie, no to po prostu już jest foch. I wręcz taka złośliwość, więc no on się tutaj, mam wrażenie, że to ciągle chodzi właśnie o tego cesarza, tak? Cesarz w odwróconej znowu tutaj pod spodem, no to to jest taki tyran, a no to jest też często znak lwa, często właśnie tutaj znak barana również się pokazuje, bądź cesarz jest też koziorożcem.
Ale tak, jest rzeczywiście jakieś niezadowolenie tego króla. Bądź to jest osoba, która się po prostu tutaj usuwa. Mamy też mocną kartę w Twojej pozycji, kartę śmierci, i ona jest w pozycji prostej. Mówi nam o tym, że w tej sytuacji, w której się znalazłeś, ta siódemka pucharów, Ty jesteś gotowy na przemianę i chcesz bardzo tej przemiany. Czyli no super, bo jest taka dogłębna analiza i chęć jakby pójścia zupełnie w inną stronę, zaczęcia nowego etapu, skończenia czegoś, bo no śmierć jednak kończy, transformuje, przemienia nas i Ty jakby wychodzisz w tej karcie, czyli jesteś na to gotowy, wręcz potrzebujesz takiej totalnej przemiany. Jak wygląda sytuacja? Bardzo pomyślnie. Siódemka pucharów mówi o tym, że są jakieś dużo możliwości, dużo jakichś szans. Czy <clears throat> na przykład siódemka pucharów może pokazywać, że masz powodzenie, pokazują się kandydaci. To nie jest jeszcze karta wyboru, to jest tylko karta, gdzie, prawda, zaczynamy się rozglądać i widzimy szanse dla siebie w wielu kierunkach, które wybierzemy. To jeszcze ta karta o tym nie mówi. Na razie mówi o tym, że obrazuje się przed tobą coś, co daje ci szansę wyboru właśnie przeróżnych rzeczy. Niektóre z nich nie są dla ciebie dobre, tak? Ale zdecydowanie fajnie, bo ty czujesz się, że coś za sobą zostawiasz, tak? I że to każdy z tych kierunków, bądź kilka, otwiera ci zupełnie nowe tak jakby światy. Co było w przeszłości? No mamy czwórkę mieczy odwróconą i trójkę pucharów. Trójka pucharów mówi o przyjaciołach, o spotkaniach towarzyskich, o w ogóle <clears throat> wsparciu jakby z zewnątrz, o dobrym towarzystwie, dobrych ludziach koło ciebie, o pozytywnym nastawieniu. Ta czwórka mieczy może również mówić o tym, że jest taki rodzaj narzuca mi się angielskie słowo restless, czyli jakiegoś takiego niepokoju, trochę niespokoju, braku cierpliwości. Ale ta karta również może mówić, że wychodzimy z jakiegoś ukrycia, wychodzimy z tej krypty, wychodzimy do ludzi, tak? Te dwie karty mogą mówić o tym, że wychodzisz do ludzi, poznajesz nowych ludzi w ogóle i jakby No, są spotkania towarzyskie, jest też wsparcie przyjaciół, tak? I mówię właśnie o tym, ponieważ jakby to, co w najbliższej przyszłości też się pokazuje, ta szóstka pucharów mówi o tym, że jest bezpiecznie, jest wsparcie, jest poczucie takiego właśnie, że jesteś w domu, że jesteś w dobrym miejscu, że ktoś się tobą opiekuje, że prawda, nic złego się nie wydarzy. Jest to również karta, fajna karta mówiąca o dobrej przyjaźni, ale również o miłości, takiej karmicznej. Ta karta mówi o dobrych wspomnieniach, ponieważ jest w pozycji tej prostej, więc ja myślę, że tak. Jeśli ktoś tutaj po prostu się wymiksował z twojego życia, masz ochotę po prostu zamknąć wszystko za sobą, w przeszłości wyszedłeś z jakiejś właśnie, z jakiegoś ukrycia, z jakiejś piwnicy do ludzi i ci ludzie pokazują ci dużo możliwości, tak? Albo spotykasz dużo nowych ludzi i otwiera ci to umysł na jakby nowe kierunki. I to, czego będziesz doświadczać, to jakieś naprawdę fajne relacje, takie, które sprawią, że poczujesz się bezpiecznie. Jeżeli wracasz do jakiejś relacji z przeszłości, to też będzie takie poczucie powrotu może do swoich marzeń albo do czasów, kiedy byłeś inną osobą. Tak jakby wracasz do jakiegoś dobrych przyjaciół, dobrego środowiska i tutaj no, też nasycenie z tą przeszłością, bądź czujesz się bardzo bezpiecznie w tym, w czym jesteś. Co masz w głowie? I tutaj tak jakby no, te dwie karty właściwie pokazują nam Twoją energię. I tutaj jest dużo takiej no na pewno silnej, tak? Bo karta śmierci mówi o takiej totalnej przemianie. Możesz na przykład ściąć włosy, zupełnie zmienić garderobę, zrobić sobie takie naprawdę postanowienie. Jeżeli coś chcesz w ogóle zmienić tutaj w swoim życiu, no to jest świetny moment, bo jeżeli sobie założysz jakiś cel, na przykład, nie wiem, zbudujesz świetną sylwetkę albo powrócisz właśnie do formy, to z tą kartą naprawdę uda Ci się, tym bardziej, że jakby sytuacja pokazuje, że możesz tego dokonać, tak? To ta siódemka pucharów tak analogicznie, powiedzmy, założyłeś sobie, że chcesz właśnie zbudować sobie świetną sylwetkę. Ta karta pokaże Ci na przykład dużo możliwości, nie wiem, ludzi, którzy rzeczywiście tego dokonali. To wszystko pobudzi Twoją wyobraźnię i chęć tej zmiany, więc super pozytywnie takie, no taki jakby nowy start, chociaż tu bardziej czuję, że jest jakieś rozstrzygnięcie z przeszłością, tak? Ale zanim wystartujemy, jakby tu trzeba posprzątać trochę, nawet w swojej głowie, więcej tutaj będzie w swojej głowie.
Ten rycerz mieczy w tej pozycji odwróconej mówi o jakimś takim wstrzymaniu, o braku działania albo o no, w drugiej tej, no, może mówić również o kłótliwości, o tym, że chcemy coś załatwić za pomocą miecza. Jest tutaj swego rodzaju taki brak cierpliwości, ponieważ to, czego jakby nie widzisz ty, raku, no to jest ta karta siły. I siła mówi o tym, no i znowu mamy ten znak lwa, że masz kontrolę nad sytuacją, tak? Ty masz kontrolę. Natomiast co się dzieje dookoła? I tak jakby te dwie karty mówią o tym, że i ty masz kontrolę i jesteś w bezpiecznym miejscu, będziesz doświadczać tego, że ktoś się tobą będzie opiekować, ktoś jakby cię przygarnie może, prawda, w tej przemianie, albo ktoś cię wesprze jakby w tej przemianie tutaj, bądź dostaniesz jakąś dobrą propozycję, która będzie tak szczerze dobra. Także bardzo fajnie. Natomiast co się dzieje w twoim otoczeniu? No, rydwan odwrócony mówi o tym, że ktoś właśnie nie kontroluje sytuacji, że rozjechały się dwie rzeczy. Tak jak dwa konie się po prostu rozjeżdżają, no i nie kontrolujemy sytuacji. Jest tak jakby wydarzenia prześcigają jakby decyzję, tak? Nie ma tej decyzyjności, w którą stronę, tylko jakby wszystko dzieje się na hura. I ta karta również mówi o takim chaosie. Natomiast mam wrażenie, że ty z tego chaosu w ogóle się wymiksowujesz właśnie tą kartą śmierci, tak? Bo tu mamy te dwa konie się rozjeżdżają, jeden czarny, jeden biały. Być może drogi po prostu się rozjeżdżają. To, co ci się dzieje w twoim otoczeniu i to, gdzie ty podążasz, prawda? Natomiast w tym całym chaosie ty jesteś w takiej bezpiecznej pozycji właśnie za tym murem, zatroszczony, tak jakby tobie tutaj nic nie grozi, będziesz tego doświadczać właśnie. I tak, no nie widać tej karty siły, więc jakby może nie zdajesz sobie sprawy, że kontrolujesz tą sytuację, bo tutaj jest trochę takich, <laughs> mogłabym powiedzieć, wkurzonych trochę energii, tak? To ci daje pewną siłę też w dążeniu do tego, czego chcesz. Ale jakby masz nad tym kontrolę, tak? I masz te niespożyte siły do tego, żeby tutaj coś osiągnąć. Co jest wyzwaniem tej sytuacji? No dziesiątka mieczy, dziesiątka kijów, odwrócona. I ta karta mówi o tym, że wyzwaniem będzie, myślę, po prostu zostawić za sobą jakieś rzeczy, których już nie możesz dźwigać, albo właśnie jakieś takie No bo ta karta mówi o doświadczeniu, które zbieraliśmy bardzo długo i tak jakby, żeby ono cię nie przygniotło, tak? Bo tutaj są nowe szanse, nowe możliwości. Żeby cię to nie przygniotło w tej drodze, bo jeżeli będziesz dużo ze sobą dźwigał swojej przeszłości właśnie, no to będziesz wolniej się poruszał do przodu, tak? Więc myślę, jeżeli coś zostawiasz ze sobą, to po prostu to jak najszybciej jakoś przepracuj w sobie, zostaw. To są twoje doświadczenia, jesteś o tyle bogatszy, ale nie warto jakichś tych rzeczy za sobą dźwigać. Ta karta też mówi o pozbyciu się jakichś obowiązków, być może podziale obowiązków, być może właśnie zrzucenia trochę ze swoich barków. No rzeczy, które naprawdę ci ciążą i które ty musisz dźwigać. No i czym kończymy? No piękna karta, bo cesarzowa właśnie mówi o tym, że masz bardzo dużo, jest dużo kreatywności, no to jest piękna karta, ona jest boginią, jest jakiś początek, w niej rośnie dziecko, ten jakby symbol nowego początku, symbol jakiegoś kreatywności. Ta karta też mówi o powodzeniu finansowym i o tym, że wreszcie można usiąść i cieszyć się z tego, co mamy. Więc, no i cesarzowa, prawda, nie ma tych obowiązków też. Jeżeli dostaniesz jakąś propozycję nową, nowej pracy czy coś takiego, na którą czekasz, jesteś gotowy, no to to będzie jakaś taka ciepła posadka, bo te dwie karty znowu mówią o takiej opiece, troskliwości, być może takiej pozycji, gdzie taka właśnie ciepła posada, gdzie, prawda, nic ci nie będzie grozić, gdzie tak jakby będzie można osiąść, zapuścić korzenie. Te dwie karty również bardzo pozytywnie mówią o jakichś kontaktach rodzinnych, o kontaktach pozytywnych z dziećmi, o takim zadowoleniu, takim właśnie cieszeniu się jakąś stabilnością. Jeśli jest tutaj jakiś związek, nie widzę tutaj jakiegoś, prawda, rozstania, tak? Jeżeli ktoś już odszedł, prawda, to już tak to jest. Natomiast jeżeli są jakieś tarcia w związku i twój partner nie chce się na coś tam zgodzić, no to myślę, że tutaj postawisz na swoim i to będzie taka, jakby ty zadecydujesz i nie będzie odwrotu od tej twojej decyzji, taka trochę decyzja na amen, nie będziesz chcieć się cofnąć. Ale myślę, że przy takim charakterze właśnie jak cesarz odwrócony i ten król kijów, inaczej się nie da. Po prostu trzeba postawić na swoim i koniec i się tego trzymać, bo są to silne charaktery i no, ciężkie do konfrontacji, tak? Bo to są osoby, które nie przegrywają i bardzo zacięte. Także A jest tutaj pewne rozjechanie się, być może też poglądów właśnie. Ale no, karta pokazuje, że jest ten spokój i coś się nowego będzie tworzyć, coś nowego będzie się formować, także bardzo pozytywnie. No i te dwie karty również mogą mówić o właśnie ciąży w związku, tak, i tej gotowości. Śmierć mówi o przemianie, tak, to nie jest karta śmierci takiej fizycznej, przynajmniej nie tutaj w tym czytaniu, tylko ona mówi o przemianie, o pozostawieniu, tak, jednego życia i zaczęciu nowego. Myślę, że to wszystko, raki. Zobaczmy jeszcze, na czym się skupić. Właśnie, na czym się powinny raki skupić w tym miesiącu. Na czym się skupić? Te karty są naprawdę ogromne, ciężko się je tasuje. Raki. No właśnie. Jeszcze raz. Rak. Rak. Czerwiec. Ok, coś nam wypadło, weźmiemy już te karty. Ok, i mamy tak, ósemkę pentakli i szóstkę pentakli. Bardzo ładne karty, bo one mówią o dobrobycie finansowym, tak? Ósemka pentakli mówi o pracy, o mistrzostwu, o skupianiu się na tym, w czym jesteśmy dobrzy i też na właśnie tym aspekcie finansowym, tak? Skupiamy się na swoich talentach, tak? I rozwijamy te talenty, inwestujemy również w siebie, tak? Natomiast szóstka pentakli mówi o dzieleniu się tym, co mamy, a mamy bardzo dużo, tak? Więc jeżeli tutaj chodzi o pracę albo, no ja myślę, że właśnie tutaj dobrze wiesz, jakby co jesteś wart, tak? I te karty pokazują, że będzie pewnego rodzaju też równowaga. Jeżeli tu się w ogóle starasz o jakąś nową pracę, no to to będzie no jakaś taka praca, która doceni jakby twoją wartość, tak? Jeśli chodzi o związek tutaj w tej sytuacji, no to jakby skup się na jakby pracowaniu, ulepszaniu tego związku, ale też na balansie, bo tutaj karta mówi, że jedna osoba ma dużo i dzieli się z tymi, co mają mniej, tak? Więc jakby musi tu być pewna równowaga. Jeżeli ktoś przejął zbyt dużo kontroli, no to trzeba jakby postawić na swoim i przywrócić tą kontrolę, tak? I no, cesarz i cesarzowa pokazują, że mamy porówno tych sił, tak? I jest tutaj balans, czyli jakby no, trzeba tutaj przeprowadzić jakąś formę równowagi. Myślę, że to wszystko. Raki. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.